Witajcie serdecznie, ludziska. Ja się tutaj wbiłem dosłownie na chwilę, bo przygotowujemy dla króla i Zagrabiusza studio na jutro i tak właśnie tutaj taka szybka zapowiedź, co się jutro będzie wydarzać. Zagrabiusz będzie jak zwykle przekazywał informacje, król to skomentuje, no i tytuł jutrzejszego odcinka, jak już przed chwilą wspomniałem, będzie brzmiał Vlog z dnia i wiara, czyli o tym, w co wierzą kmieciowie i, i tak dalej, i tak dalej. Jutro zaczynamy, mm, miejmy nadzieję, punktualnie o godzinie osiemnastej czasu polskiego, siedemnastej czasu U K-owskiego. Więc przygotujcie się, jak zwykle dużo jedzenia, herbaty do termosa i takie, takie. I serdecznie będziemy Was jutro gościć. Przywita Was oczywiście król, jak zwykle chlewem i smołą, a Zagrabiusz być może skomponuje jakąś ciekawą piosenkę dla Was. Także jesteśmy w łączności i do jutra. O, ktoś jest tutaj na żywo z nami. Ja, przepraszam, nie mylicie z kimś, ja nie jestem królem. Ja tylko tu przygotowuję studio dla króla na jutro, a jak doskonale wiecie, o tej porze to król się opie- opiekuje się, planuje jak się opiekować yy, kmieciami, dbać o królestwo. Także jesteście, jesteście, bardzo dobrze, że jesteście. Cieszymy się tutaj na dowód tego. Król tutaj używa tego, <laughs> nie wiem, czy mi wolno w ogóle się tym mm, posługiwać, ale takich używa. O, to wam pokażę. Widzicie? Jutro będzie z wami tutaj dyskutował. Putin też ma sobowtóry. Być może, być może droga krowo I D dziewiętnaście, ale tego nie wiemy. Nie chcemy tworzyć teorii wioskowych. Dobra, spadam już, bo za chwilę jak król wejdzie do komnaty, to będzie niedobrze. Może nawet każe mnie ściąć, czy coś w tym stylu. Wytrwajcie do jutra. Będzie się działo. Hejka, pozdro.